Zarząd koła P Z W Łuków Miasto i P Z W Łuków Kolejarz zorganizowały wspólnie spławikowe zawody wędkarskie dla dzieci. Odbyły się one na rozpoczęcie wakacji w niedzielę dwudziestego piątego czerwca.
Warto robić jest to dla dzieci, bo jak powiem wprost, nawet ta chwila odpoczynku od tym, co jesteśmy przed sobą, przed monitorami, przed telefonami, a więc to dotlenienie organizmów jest bardzo chyba wskazane. A więc niech się bawią dzieci, niech sobie łowią te rybki. Dzieci są w przedziale wieku, można powiedzieć, że od zera, bo jest chyba najmłodsze bodajże sześcioletnie dziecko, najstarsze jest szesnaście lat, którym myśmy ograniczyli ten wiek do szesnastu lat. Koła łukowskie mają bardzo dużą liczbę młodych wędkarzy, uczestników. To jest bodajże drugi, drugi, druga ilość wędkarzy, uczestników po całym okręgu lubelskim, a więc jesteśmy z tego bardzo zadowoleni.
Dzisiaj e, łowię rybki i szczupak mi urwał e, spławik i haczyk.
Syn jest cztery stanowiska dalej i on takim pionierem, prawda, że, że chce, chce. I dzisiaj Lenka z nami pierwszy raz. Pierwszy raz rzuca, pierwszy raz łowi. Także super, super, jestem dumny.
Przyjechałem dzisiaj e, na zawody wędkarskie dla dzieci z okazji rozpoczęcia wakacji i łowię różne ryby.
A jakie łowisz?
Płetki i wzdręgi.
Bardzo się cieszę, że podzielam moją pasję. Ja łowiłam ryby od siódmego roku życia i tak naprawdę to ponad dwadzieścia lat życia spędziłam na rybach prawie weekend w weekend w sezonie. I bardzo się cieszę, że mój syn kontynuuje tą pasję i o dziwo córka pięcioletnia również bardzo chętnie łowi ryby. Za rok też wystartuje już w zawodach. Jest to przede wszystkim bardzo fajna zabawa, aktywne spędzanie czasu poza domem, na świeżym powietrzu, jakieś emocje dotyczące rywalizacji na zawodach, ale najważniejsze to jest świetna zabawa.
Przyjechałam nad zalew, na, przyszłam na konkurs łowienia ryb, bo bardzo lubię łowić ryby. Przyjechałam z dziadkiem i jego kolegą.
Które to są twoje zawody?
Drugie.
Ile ryb już złowiłeś?
Jedenaście.
Jak zaczęła chodzić, brałem ją na rybki. I, i uczyłem, jak się łowi. Potem spróbowała rzucić sama na małym zbiorniku wędką. Zarzuciła, no, złapała jedną rybkę i to ją już zachęciło. No a w ubiegłym roku już jako sześcioletnia dziewczynka przyjechała, zapisaliśmy ją na zawody, a podobało się i w tym roku też prosiła mnie, żeby dziadek jakoś załatwił jej, dopytywała, kiedy to będą zawody dziecinne.
Wszystkie ryby zostaną zważone i wypuszczone z powrotem z zbiornika. W ogóle zbiornik zimna wody jest zbiornikiem złów i wypuść. Waga ryb zadecyduje o kolejności w klasyfikacji zawodów. Oczywiście ryby, jest tu bardzo duży przedział ryb i bardzo dużych ryb, bo się łowi ryby w granicach piętnastu kilogramów. Oczywiście dzieci troszeczkę inna to jest technika. One będą raczej łowili dosyć drobne ryby, płotki, wzdręgi, okonie, jazgarze. Gro dzieci ma wędki z kołowrotkami przy dzisiejszych warunkach, przy tym wietrze silnie wiejącym, którym spycha te wędki do brzegu, no jest troszeczkę trudne, ale, no ale muszą sobie jakoś radzić.
W spławikowych zawodach wędkarskich na rozpoczęcie wakacji wzięło udział ponad pięćdziesięcioro dzieci. Rywalizowały w trzech kategoriach wiekowych: do lat dwunastu, do lat czternastu oraz do lat szesnastu. W pierwszej kategorii zwyciężyli Ignacy Kopeć, Patryk Sokołowski i Roxana Kazana. W drugiej Filip Machniak, Michał Czyżo i Bartłomiej Kosowski. W trzeciej, najstarszej, Krystian Onopiuk, Kacper Mądrzyk i Wiktoria Bartosiak. Największą rybę złowił Kacper Mądrzyk. Był to karp ważący ponad kilogram.